AI dla każdego. Budowanie inteligentnych systemów z minimalnym doświadczeniem. Rozdział 6. Tworzenie inteligentnych systemów, praktyczne projekty. 6 stycznia chatbot oparty na sztucznej inteligencji. 6.1.1 Wprowadzenie do przetwarzania języka naturalnego, NLP. 6.1.2 Tworzenie prostego chatbota z użyciem NLTK. Chatboty oparte na sztucznej inteligencji stają się coraz bardziej popularne dzięki rozwojowi technologii przetwarzania języka naturalnego, NLP. Chatboty mogą odpowiadać na pytania użytkowników, dostarczać informacji lub pomagać w rozwiązywaniu problemów, a ich budowa staje się coraz prostsza dzięki narzędziom dostępnym dla programistów. W tej sekcji skupimy się na wprowadzeniu do NLP oraz budowie prostego chatbota przy użyciu biblioteki NLTK. 1.1.1 Definicja NLP. Przetwarzanie języka naturalnego, AN. Natural Language Processing, w skrócie NLP, to gałąź sztucznej inteligencji, która umożliwia komputerom rozumienie, interpretację i generowanie ludzkiego języka. NLP łączy elementy językoznawstwa, informatyki i uczenia maszynowego, aby analizować i przetwarzać tekst oraz mowę w sposób podobny do ludzkiego. 1.1.2 Zastosowania NLP. NLP znajduje zastosowanie w wielu obszarach, takich jak chatboty, programy rozmawiające z użytkownikami w sposób naturalny, automatyczna analiza tekstu, analiza opinii użytkowników, klasyfikacja e-maili, identyfikacja kluczowych tematów. Tłumaczenie maszynowe, przykład to Google Translate, który tłumaczy tekst z jednego języka na inny. Rozpoznawanie mowy, asystenci głosowi jak Siri, Alexa czy Google Assistant. 1.1.3 Podstawowe pojęcia NLP. Aby zrozumieć działanie chatbota, musimy znać kilka podstawowych pojęć. Tokenizacja, proces dzielenia tekstu na mniejsze jednostki, jak słowa czy zdania. Na przykład, zdanie to jest chatbot może zostać podzielone na trzy tokeny, to jest chatbot. Lematyzacja i stemming, procesy sprowadzania słów do ich podstawowej formy. Lematyzacja zwraca podstawową formę słowa, na przykład miał mieć, a stemming skraca wyraz do jego rdzenia, na przykład biegnie bieg. POS tagging, proces przypisywania etykiet części mowy do poszczególnych słów w zdaniu, na przykład rzeczownik, czasownik. Entity Recognition, wykrywanie nazw własnych, takich jak imiona, miejsca, organizacje w tekście, np. Warszawa, Google. Aby stworzyć prostego chatbota, skorzystamy z popularnej biblioteki NLTK, Natural Language Toolkit, która oferuje wiele narzędzi do przetwarzania tekstu w języku naturalnym. 1.1.1 Instalacja NLTK. Aby zacząć korzystać z NLTK, należy zainstalować tę bibliotekę. W terminalu wykonaj polecenie pip install NLTK. Następnie uruchom bibliotekę, aby pobrać niezbędne zasoby. Import NLTK. nltk.download. Punkt. nltk.download, WordNet. 1.1.2 Tokenizacja. Pierwszym krokiem w przetwarzaniu języka naturalnego jest tokenizacja, czyli podział tekstu na mniejsze części, zazwyczaj słowa. NLTK posiada wbudowane funkcje do tokenizacji.
From nltk.tokenize import word znak podkreślenia tokenize. Zdanie równa się cześć, jak się masz? Tokeni równa się word znak podkreślenia tokenize, zdanie. Print, tokeni. Wynik tego kodu to lista słów, cześć, jak się masz. 1.1.3 Lematyzacja. Aby chatbot mógł lepiej rozumieć sens słów, możemy sprowadzać je do ich podstawowej formy. To pozwoli uprościć proces analizy tekstu. From nltk.stem import wordnet lemmatizer. Lemmatyzator równa się wordnet lemmatizer. Lemmatyzowane znak podkreślenia słowo równa się lemmatyzator.lemmatize, pieski. Print, lemmatyzowane znak podkreślenia słowo. Wynik, piesek. 1.1.4 Tworzenie prostego chatbota. Za pomocą NLTK możemy stworzyć prostego chatbota, który odpowiada na podstawie zdefiniowanych wcześniej wzorców odpowiedzi. Użyjemy techniki podobnej do word matching, gdzie chatbot będzie wyszukiwał wprowadzone przez użytkownika słowa kluczowe i zwracał odpowiednią odpowiedź. Oto przykładowy kod. Import NLTK. From nltk.tokenize import word znak podkreślenia tokenize. Lista możliwych odpowiedzi. Odpowiedzi równa się. Cześć, cześć. Jak mogę Ci pomóc? Jak się masz? Dziękuję, mam się dobrze. A ty? Do widzenia, do zobaczenia. Miłego dnia. Co robisz? Odpowiadam na Twoje pytania. Funkcja odpowiadająca na pytania. Def chatbot, wejście. Wejście znak podkreślenia tokeny równa się word znak podkreślenia tokenize, wejście.lower, tokenizacja i konwersja na małe litery. For token in wejście znak podkreślenia tokeny. If token in odpowiedzi. Return odpowiedzi, token. Return przepraszam, nie rozumiem Twojego pytania. Testowanie chatbota. While true. Pytanie równa się input, ty. If pytanie.lower równa się równa się wyjść. Print, chatbot, do zobaczenia. Break. Odpowiedz równa się chatbot, pytanie. Print, f chatbot, odpowiedz. 1.1.5 Omówienie kodu. Odpowiedzi. Zdefiniowaliśmy prostą bazę danych odpowiedzi, gdzie słowa kluczowe, jak cześć czy jak się masz, mają przypisane konkretne odpowiedzi. Chatbot, funkcja chatbot, tokenizuje wejście użytkownika i sprawdza, czy którykolwiek token, czyli słowo, pasuje do słów kluczowych w naszej bazie odpowiedzi. Pętla, w pętli while chatbot czeka na wejście użytkownika, a w przypadku komendy wyjść zakończy działanie. 1.1.6 Rozszerzenie chatbota. Powyższy chatbot jest bardzo prosty i bazuje na wyszukiwaniu słów kluczowych. Możesz rozszerzyć jego funkcjonalność, na przykład zamiast prostych dopasowań, użyć lematyzacji, aby chatbot mógł rozpoznawać różne formy tego samego słowa. Zastosować algorytmy bardziej zaawansowane, na przykład uczenie maszynowe, aby chatbot uczył się na podstawie danych treningowych. Ćwiczenie do samokształcenia, tworzenie prostego chatbota. Zadanie. Pierwszego stwórz prostego chatbota, który będzie w stanie odpowiadać na pytania użytkowników związane z pogodą, na przykład jaka jest pogoda, czy będzie padać. Drugiego zaimplementuj tokenizację i lematyzację, aby chatbot mógł rozpoznawać różne formy słów. Instrukcja krok po kroku. Pierwszego zainstaluj NLTK i pobierz niezbędne zasoby. Pip install NLTK. Import NLTK.
nltk.download, punkt. nltk.download, WordNet. Drugiego zdefiniuj odpowiedzi w kodzie chatbota. Odpowiedzi równa się. Pogoda, dzisiaj jest słonecznie. Padać, nie, dzisiaj nie będzie padać. Temperatura, obecnie temperatura wynosi 20 stopni. Trzeciego dodaj tokenizację i lematyzację do chatbota. From nltk.tokenize import word znak podkreślenia tokenize. From nltk.stem import wordnet lemmatizer. Lematyzator równa się wordnet lemmatizer. Def chatbot, wejście. Tokeny równa się word znak podkreślenia tokenize, wejście.lower. Tokeny znak podkreślenia lemmatized równa się lematyzator.lemmatize, token, for token in tokeny. For token in tokeny znak podkreślenia lemmatized. If token in odpowiedzi. Return odpowiedzi, token. Return przepraszam, nie rozumiem. Czwartego testuj swojego chatbota. W pętli while testuj różne wejścia, na przykład jaka będzie temperatura, czy będzie padać, aby zobaczyć, jak chatbot odpowiada na różne pytania. W ten sposób stworzyłeś prostego chatbota, który potrafi odpowiadać na pytania związane z pogodą, używając tokenizacji i lematyzacji. AI dla każdego. Budowanie inteligentnych systemów z minimalnym doświadczeniem. Rozdział 6. Tworzenie inteligentnych systemów, praktyczne projekty. 6 stycznia chatbot oparty na sztucznej inteligencji.